Proszę Państwa, porobiło się dosyć zabawnie. Otóż tematyka płciowa podzieliła rządzącą partię, proszę sobie wyobrazić. 1000 ważniejszych spraw jest do rozstrzygnięcia w parlamencie, ale nie budzą one takich emocji, jak ta właśnie kwestia. Kto z kim, na podstawie jakiego formularza, paragrafu może się migdalić w jakim związku. Doszło do tego, że niekwestionowany wódz, niezrównany przywódca, pogromca Rokity, słońce Peru, etc., etc., onże premier Tusk odciął się od herezji się odciął, proszę Państwa, ministra Gowina, swego partyjnego kolegi, szermującego z mównicy konstytucją. Jak można sięgać do konstytucyjnych paragrafów bez zgody premiera? Tylko jeden premier wie, co w konstytucji jest napisane, a inni niech tam w ogóle nie zaglądają. No i Gowin, pomawiany przez szefa o brak lojalności, schował się ze swoimi konserwatystami w ciemnych zakamarkach Sejmu na myśl o represjach mściwego Tuska. Nawet najbardziej życzliwi władzy komentatorzy dostrzegli to spektakularne pęknięcie monolitu jedynie słusznej partii. Postępowa jak gangrena część sejmowej sali też kombinuje, czy w tym napięciu, w tym momencie właśnie nie da się ostatecznie przegonić konserwatystów z Platformy i zająć ich miejsce w rządzącej koalicji. Uaktywnił się były Kwaśniewski jako lider wszelkiej czerwonej maści lewactwa. Karierę w mediach robi panna Anna Grodzka, wielopłciowa Europejka. Taki się zrobił rejwak za sprawą marginalnej w sumie tematyki podrzuconej społeczeństwu dla przykrycia dramatycznej sytuacji gospodarczej. Parlament naturalnie może i powinien zajmować się nawet najdrobniejszymi temacikami, ale według jakiegoś sensownego stopnia ważności w danym momencie historycznym. No, obecnie przykładowo pilnej publicznej debaty wymagają niszczenie kolejnictwa na Śląsku, galopujące bezrobocie, spadająca wartość złotówki, szaleńcza wyprzedaż resztek skarbu państwa, cofnięte dotacje z Unii Europejskiej, napaść radarowych piratów na kierowców. Po to naród wybiera parlament, by debatował o najważniejszych sprawach, a nie po to, by zamulał telewizory jałowym ględzeniem o jakichś detalach. Z innej beczki, już nie gospodarczej, dlaczego w mijającym styczniu na przykład nie odbyła się w Sejmie uroczysta debata o powstaniu styczniowym i ogólnie o polityce historycznej? Przez 3 wieki waleczni, dzielni Polacy wykuwają swoją niepodległość co pokolenie w nieustannej walce z zaborczymi sąsiadami, w licznych wojnach, bitwach, powstaniach. Czy nie warto ujawnić społeczeństwu, kiedy uda się zbudować Muzeum II Wojny Światowej, ŁukTriumfalny Bitwy Warszawskiej, kolumnadę Powstań Narodowych?
Obecna władza twierdzi, że nie ma sensu świętowanie klęsk, ale niech to powie z sejmowej mównicy i niech podyskutuje z ludźmi, którzy mają inne poglądy. Potrzebne jest ujawnienie stanowisk, bo ja na przykład, proszę władzy, uważam i nie jestem osamotniony w tych poglądach, że klęską narodu nie są powstania, nawet te nieudane. Klęską narodu jest zawsze niewola. Klęską narodu nie są bojownicy wolności. Klęską są zdrajcy. A więc jest o czym dyskutować. I po to istnieje Sejm. Na razie zajmują się tym, według jakiego regulaminu, jakiego paragrafu ludzie mają łączyć się w pary. Proszę Wysokiej Izby, my to wiemy już od czasów Adama i Ewy. Dziękuję.